Czy znajdujesz się obecnie na etapie budowy domu? Potrzebujesz doradztwa w zakresie wymiany istniejącej instalacji? A może potrzebujesz szybkiej naprawy kotła grzewczego? Jeśli tak, to świetnie trafiłeś! Instaldom to wieloletnie doświadczenie w branży i szeroki zakres usług dotyczących instalacji domowych. Planujesz budowę domu? Skontaktuj się z nami przed rozpoczęciem robót budowlanych. We właściwym czasie wykonamy przyłącze wodociągowe i kanalizacyjne. Zaplanujemy, jak będzie wyglądała Twoja instalacja wewnątrz budynku. Dzięki temu unikniesz późniejszych kosztownych poprawek na inwestycji. A czy wiesz, że montując specjalne zawory przy grzejnikach możesz zaoszczędzić nawet czterdzieści sześć procent energii cieplnej? Czy wiesz, że montując nowoczesne pompy w instalacji oszczędzasz nawet osiemdziesiąt procent na energii elektrycznej w porównaniu do tradycyjnych pomp? To koszt nawet kilku tysięcy złotych rocznie. A czy zastanawiałeś się już, jakie urządzenie będzie punktem centralnym Twojej instalacji grzewczej? Istnieje wiele rozwiązań. Czy wiedziałeś, że istnieją samoczyszczące się kotły grzewcze, z których zostaje zaledwie jeden procent odpadu, możliwego do wykorzystania jako nawóz? Zdajesz sobie sprawę, że na to wszystko możesz uzyskać dofinansowanie? A czy musisz się na tym wszystkim znać? Nie! Wystarczy, że my się na tym znamy. Nasza firma zapewni Ci wiele dodatkowych benefitów. Z nami masz pewność, że wszystkie prace zostały wykonane fachowo i solidnie. Gwarantujemy Ci właściwej jakości towary oraz profesjonalną usługę doradczą, monterską i serwisową. Instaldom. Twój prywatny doradca w zakresie instalacji domowych.